Witajcie ludzie, jak wiecie pewnie startuje serwer, dlatego chciałbym wam pokazać e, parę e, poradników, co i jak będzie działać na serwerze. Postaram się ich nagrać e, kilka, opisując po kolei jakaś tą rzecz. Powiedzmy, dzisiaj zajmiemy się najbardziej ważną. E, jest to, jakby to powiedzieć, tworzenie rezydencji, zarządzanie nią, dodawanie znajomych i takie tam. E, Jak wiadomo, musicie mieć pieniądze, żeby stworzyć rezydencję. Na początku startujecie z balansem zero, nie macie nic. Musicie albo pokopać, albo pobić mopki, albo się z kimś tradować, nie wiem. Różnie. E, Ja tutaj mam oczywiście dodane z Creative'a tam e, kilka, prawie milion. Jak widzicie w prawym dolnym rogu balans. Jak w ogóle zacząć z rezydencją? Bierzemy patyk. Ja mam tutaj zenchantowany od Marcosa, bardzo zarąbisty, kij od mopa. Ale możecie użyć dowolnego patyka, po prostu z drewna, nic, nic szczególnego. Mam tutaj róg, jaki, jaki chcę stworzyć rezydencję. Rezydencja musimy minimum dziesięć na dziesięć, a maksimum może być pięćset na pięćset. Nawet na przykład to jest, o ile dobrze pamiętam, dziesięć na dziesięć. Tworzę sobie. Widzicie, jest total size jest, było wpisało przez chwilę, że sto, czyli mam dziesięć na dziesięć i koszt będzie kosz-, kosztować będzie pięćset. No więc tworzymy rezydencję. Piszemy res, e, create, no i wpiszemy nazwę, jaką chcemy nazwać. Ja nazwę sobie Kielbasolandia. O, i widzicie, stworzyłem Kiełbasolandię. E, mam, jakby to powiedzieć, e, będę w tej e, Kiełbasolandii będzie mi utrzymywać przez jeden dzień ją. E, mogę sobie na przykład ręcznie odnowić, e, jakby to powiedzieć, e, jak długo będzie rezydencja moja, że nikt mnie nie zgrifuje, ale to się, dopóki macie pieniądze na koncie, to będzie się to robiło automatycznie co jeden dzień. Więc nie musicie tego przedłużać, możecie, jeżeli się na przykład boicie, że wam zabraknie, ale nie musicie tego. Yy, kolejną sprawą, jaką jest, no to zarządzanie flagami takiej rezydencji. No, czyli co kto może robić, kto co nie może robić. Wpisujecie, yy, dokładnie reset i tu możecie co wy, jakby to powiedzieć, czego wam gracze nie mogą robić. Czyli nie mogą na przykład budować, yy, lub powiedzmy to, yy, otwierać drzwi na przykład mogą. Jest dobra. Przyprowadzę sobie mojego kolegę.
O, siema. Siema, siema. Dobra. Yy, I jakby to powiedzieć, on tutaj teoretycznie nie może nic postawić. Sprawdzimy. No, nie może. Widzicie, próbuję. Musicie mi uwierzyć na słowo, ale próbuję. Ale na przykład drzwi też nie może. No. I o to chodzi, że możecie, jakby to powiedzieć, da-, dać globalną flagę, że na przykład drzwi będą mogli używać. To teraz mój ziomek może to robić. Yy, możemy też, jakby to powiedzieć, lewym klikiem, yy, włączacie, prawym wyłączacie, left, yy, shift i left click w ogóle da-, wracacie jakby do standardowej wartości. Yy, I ten. Ale na przykład powiedzmy, że chcecie, żeby nikt wam nie mógł otwierać drzwi, ale na przykład nasz kolega mógł już budować. No to wpisujecie pset, jego nick i, i mu dajemy na przykład build, że może budować, dajemy na true. No. Więc dalej nie może otwierać nam drzwi, powiedzmy, ale już postawić może. Postawił kloca, postawił drugiego. No i jakby to powiedzieć, tylko on, tylko on może teraz stawiać, nikt inny. Jeżeli byście musieli, jeżeli byście chcieli, że każdy wam mógł budować, to byście musieli tutaj dać ogólną flagę. Więc jakby tak, tak jakby dodajecie sobie znajomych do, do tego, do rezydencji. E, Ja tutaj mam nawet w-, tak, do jakiej rezydencji należę. Widzicie, Kiełbasolandia. Mój ziomek nie ma rezydencji, więc on ma po prostu pusto. Nie ma. Co by wam tu jeszcze zademonstrować, na przykład fajnego. Admin to ogólnie, jakby to powiedzieć, będzie mógł robić wszystko wasz ziomek. Czyli zmieniać flagi, yy, tak jak wy to robicie przez reset. No co by tu jeszcze, jakby to powiedzieć, teoretycznie nie wiem, bo to jest czat też, o, można czatować w rezydencji. Jeszcze tego, jakby to powiedzieć, nie będę wam tłumaczył, ani się tym bawił. Na razie to jest podstawowe tworzenie, zarządzanie i tak dalej. Dobra, kolejna sprawa. Możecie też rezydencję sprzedawać, wynajmować. Dużo, dużo ludzi, ludzie, ale podstawy. Jak powiedzmy, nie, rezydencja już jest za mała. Nie wiem, chcemy coś tutaj postawić. No, opuszczam właśnie. Pamiętajcie, jeżeli w-, możecie sobie ustawić też, jakie macie, e, po wejściu do rezydencji, co będą ludzie widzieć, co wy będziecie widzieć i co po opuszczeniu na przykład.
No, ale yy, powiedzmy, no zabrakło nam miejsca. Chcemy to powiększyć. Możemy dać res expand i w tą stronę, którą się patrzycie, to w tą stronę poszerzamy rozmiar. Widzicie, o, zapłaciłem i teraz już mamy takie ładne podświetlenie, że to już jest dalej mój teren. Popatrzmy się w tamtą stronę. O, widzicie, rozszerzyłem w tą stronę teren. No, pamiętajcie, że to wszystko, no, ciągle mnie pobiera kasę. Za każdy blok płacicie pięć dolców, dwa bloki dziesięć, cztery bloki dwadzieścia. No więc im bardziej rozszerzacie, tym będziecie więcej płacić. No ale dobra, to teraz powiedzmy, nie wiem, rezydencja nam się znudziła, albo potrzebujemy kasy, nie wiem, przenosimy się, różne, nie chcemy płacić. Mogą być różne powody. Możemy usunąć rezydencję, daję swoją nazwę. I żeby, powiedzmy, przez przypadek tego nie zrobić, to jest, że musimy potwierdzić to. Specjalne zabezpieczenia, jakby my sobie przez przypadek klikli. Więc po prostu potwierdzam. Yy... Nie, chwila, chwila, bo źle kliknąłem. Za dużo. O, potwierdziłem i widzicie, dostałem zwrot. To jest połowa wartości, czyli ta rezydencja kosztowała mnie dwa tysiące. No pięćset zapłaciłem, tu pięćset, tu tysiąc, czyli zgadza się. A dostałem już połowę. No, ale zawsze to coś. No i w tym momencie nasz ziomek już może robić wszystko, ponieważ tu już nie ma naszej rezydencji. Nie ma, nie istnieje. I jak zresztą napiszemy coś... Uuu, nie działa. No, <laughs> yy, to się chyba musi odświeżyć prawdopodobnie. Zresztą wylogować się i zalogować jeszcze raz. Yy, no, ale ogólnie wtedy właśnie nasza rezydencja zniknie, że już jej nie będziemy mieli. Chyba że jeszcze gdzieś mam jakąś rezydencję. Właśnie, możecie też sprawdzić, jakie rezydencje pos-, posiadacie. Nie mam. No to myślę, że to się musi odświeżyć mi. Yy, I co? No i to tyle. Ludzie, to jest pierwszy taki poradniczek, jak tworzyć te rezydencje. Jakby to powiedzieć, no... Serwer myślę, że będzie sztos, ale no zobaczymy jeszcze. O, to jest kolejny bajer, który będzie na serwerze antylagowy. Dobra, to tyle na ten odcineczek, więc dzięki za oglądanie i hejo.